Witam na kanale Piękne Grzyby. Dzisiaj nie grzybobranko, ale jestem właśnie w górach i no, na szlakach też pełno grzybów. Oczywiście zbierać nie można, bo to są parki narodowe, ale chociaż popatrzeć. No i naprawdę tam jest dużo grzybów. Jest tam pełno podgrzybków, borowików, krasnoborowików oczywiście. Borowików szlachetnych nie widziałem, ale te podgrzybki, jakie tam są ogromne, właśnie teraz pokazuję. No było ich też kilka, ale borowiki to robiły po prostu największe wrażenie, ale te podgrzybki też naprawdę przepiękne, zajączki też były, dlatego naprawdę no piękne widoki, ale jeszcze tam z bliska będę pokazywać te borowiki. No zobaczcie, no przecież to są takie piękne, szkoda, że no u mnie takich nie ma, bo u mnie to są no zazwyczaj koźlarze i borowiki szlachetne, ale te to są po prostu takie piękne. Ale wiem, że borowiki szlachetne są oczywiście najlepsze, ale no miło popatrzeć na takie grzybki też. No pieprzniki jadalne, czyli kurki też są. Dlatego naprawdę no warto sobie pochodzić po parku narodowym i popatrzeć na takie cuda. A te to były naprawdę chyba najpiękniejsze, aż 3 sztuki mi się trafiły. Przepiękne. Tutaj też taki trochę odgryziony, podgryziony, ale też piękne. Tam były takie 3 ogromne sztuki. I zobaczcie, jeszcze jeden grzybek. No niesamowite. Taki piękny zajączek się mi udało znaleźć. Trochę jak borowik wygląda, ale jest to zajączek. Subcio. Zobaczcie, jaki piękny borowik. Właśnie na takie dzisiaj czekałem. Piękny jest, zobaczcie. No, grubiutki jest, ja go biorę. O, superowo. Zobaczcie, jaki piękny borowiczek. Niesamowite. I idę szukać grzybków dalej. Piękny. Zobaczcie, jaki tu piękny koźlarz jest. Oj, to jest dopiero piękny koźlarz. Zobaczcie. Na takiej wielkiej nóżce. Piękny. To niesamowite. Tu właśnie może być ich więcej, dlatego trzeba się rozejrzeć. Tutaj kolejny koźlarz. Zobaczcie. Jaki piękny. Zobaczcie. Super. No tutaj to naprawdę w tym miejscu to koźlarzy jest zawsze sporo. Super. Naprawdę piękna sztuka.
I jeszcze zobaczcie. Kolejny prawdziwek się udało znaleźć, kolejnego borowika. Zobaczcie, tutaj ścięta trawka i piękny borowik. Zobaczcie, jakie tutaj cudeńko. Jeszcze widzę kolejnego. Tego, co dopiero teraz zauważyłem. Zobaczcie. Kolejny koźlarz. No niesamowite. To jest coś po prostu niesamowitego. I idziemy, zobaczcie. Jaki gigant. Czy jeszcze są jakieś? Nie. Zobaczcie. No nie, to jest po prostu coś niesamowitego. Taki mamy wysyp pięknych grzybów. A tutaj tam jest cówka u mnie zawsze zawodzi i jest naprawdę zarąbiście. Jest naprawdę superowo z tymi grzybkami. Idziemy po kolejnego jeszcze maluszka. Ja go tutaj wkładam. Patrzcie, ten to taki mega malutki jest jeszcze. Ale piękny. Niesamowite, zobaczcie. Jaki piękny, o sorry. O, zobaczcie, jaki piękny koźlarz. Naliczyłem 9 koźlarzy, ale jeszcze tam znalazłem chyba 3 sztuki. To zobaczcie, ile tych koźlarzy jest, po prostu coś jest niesamowitego, że z jednego miejsca tutaj 9, tam 3 i już mamy 12 koźlarzy. Niesamowite, niesamowite. Jestem już na koźlarzach czerwonych, już widzę dwie sztuki. Zobaczcie, jaki piękny. Ja go biorę. Taka piękna sztuka. Teraz idę po drugą, bo ona jest gdzieś tam. Może widać, może nie. I może będzie ich tu więcej. Zobaczymy, ale jest. Piękny, piękny koźlarz. Zobaczcie, jaki maluszek jeszcze, ale jest. Piękny koźlarz. Piękny koźlarz czerwony. Już się rozglądam nad kolejnymi, ale niestety nie widzę, ale może jeszcze coś będzie. Już tak się prezentuje moje wiaderko. Mało jest, ale no niestety tak już jest, że jak jest sezon grzybowy, to naprawdę jest wielka konkurencja, ale dobra. Jest piękny czerwony koźlarz.